Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu 6:30. Dzisiaj mamy wtorek, moi mili, i jak prosiliście niektórzy z Was, żeby było bardziej klimatycznie, założyłem nawet piżamę, której szukałem przez dobre kilka minut. Dzisiaj nie mam żadnego zwierzaka, mam za to sok pomarańczowy i jestem ciekaw, co Wy pijecie, moi drodzy, teraz oglądając ten materiał, dlatego możecie napisać tam na dole w komentarzu i zanim zabierzecie się do oglądania, oczywiście zostawcie fajną łapkę w górę. A my, moi drodzy, poruszymy dzisiaj, uwaga, jeden temat, ale trzy komentarze. W tym jeden z Instagrama. Ponieważ poprosiłem Was na Instagramie o podawanie tematów do dzisiejszej 6:30. No i tak wyłapałem jeden bardzo fajny i jego sobie omówimy. Ale najpierw komentarze z YouTube'a z poprzedniego odcinka. A mianowicie Damian Wojciechowski napisał: a ty, ŻiŻeJ, jakąś robotę masz, czy co? No tak, moją robotą jest YouTube, moi drodzy. To znaczy prowadzę działalność gospodarczą lub też firmę, jak kto woli to tak nazwać, opartą o to wszystko i nagrywam dla Was filmy i w ogóle, i w ogóle, czyli generalnie polecam obejrzeć odcinek o firmie, czy warto ją mieć w Polsce. Na pewno znajdziecie ten odcinek na moim kanale, jeżeli wejdziecie w filmy. Jak widzicie, też nadrobiłem sprawę związaną z kominkiem. To znaczy dokupiłem olejek i już wszystko ładnie śmiga. Drugi komentarz. xtreboron.pl. W następnym odcinku pozdrów zboczonego Krzysia. Ogólnie nie pozdrawiam nikogo na moich odcinkach, ale tutaj zrobię wyjątek, ponieważ ten komentarz jakoś dziwnie mnie urzekł, więc pozdrawiam zboczonego Krzysia, kimkolwiek on jest. A dzisiejszy, moi drodzy, temat odcinka podała Wika Demka na Instagramie. Co sądzisz o reklamach świątecznych, które zaczynają być już wprowadzane, choć jest początek listopada? I to jest, moi drodzy, komentarz z Instagrama, dlatego zachęcam do śledzenia mnie na Instagramie, moi drodzy mili, ponieważ dzieją się tam bardzo fajne rzeczy związane z moim kanałem, moim życiem, także możecie śledzić. A co sądzę o reklamach świątecznych, które pojawiają się w listopadzie? No moi drodzy, z racji, że prowadzę kanał i gdzieś tam jakieś doświadczenie z reklamodawcami, czy też reklamą posiadam, to wiem doskonale, że takie reklamy muszą być wcześniej w internecie, w telewizji, czy gdziekolwiek indziej, z racji tego, żeby zainteresować odbiorcę. No bo spójrzcie, macie produkt, dajmy na to taki sok pomarańczowy, który będzie już sprzedawany w listopadzie jako sok na święta. Chociaż może to jest słaby przykład. Bardziej podejdźmy do tematu technologicznie. Dajmy na to jakiś smartfon, telefon, który będzie miał super full wypas opcję, ale kosztuje, dajmy na to, 2,5 tysiąca złotych. No, Tak z dupy, że tak to ujmę, pieniądze się nie biorą. Więc trzeba w większości osób odłożyć je. No a idealnym procesem na to jest oczywiście poinformowanie wcześniej na przykład waszych rodziców. No bo zobaczcie, zobaczycie w telewizji, że jest super smartfon już 2 miesiące przed gwiazdką. Informujecie o tym rodziców i oni mogą działać. Mają 2 miesiące na to, żeby zdobyć jakoś siano. Być może je zdobędą, być może nie. Niektórych nie stać na takie rzeczy. To jest oczywiście tylko przykład, więc reklamodawcy muszą wcześniej się zareklamować, żeby sprzedać dane rzeczy. Na przykład ja mógłbym Wam teraz powiedzieć, że stworzę serię w grudniu, która będzie oparta o świąteczne porady czy cokolwiek. I Wy na to będziecie czekali. Wy będziecie wiedzieli, że w danym dniu pojawi się ta rzecz i z chęcią po prostu do tego podejdziecie, niż normalnie ja bym po prostu wrzucił taki materiał w grudniu i on by był oparty o święta i tam mniej osób by weszło. Także ja sądzę, że jest to normalne PR-owe zagranie i wszyscy do tego są przyzwyczajeni też, że w listopadzie pojawiają się reklamy świąteczne. No bo jak już kończy się Wszystkich Świętych, praktycznie kończy się Dzień Niepodległości, to moi drodzy biorą się firmy za to, żeby po prostu reklamować się w internecie, w telewizji, w gazetach i wszelkiego rodzaju innych rzeczach. Dlatego też jakby zyski, które my jako youtuberzy posiadamy w grudniu, są większe, ponieważ liczba reklam, która pojawia się na polskim YouTubie, jest większa. I tak jest wszędzie, moi drodzy. Na przykład w danym miesiącu, jeżeli, uwaga, podaję czysto hipotetyczną kwotę, zarobimy 100 zł na danym, powiedzmy, materiale wideo, tak w grudniu możemy podwoić czy nawet potroić nasze dochody. Tak bardzo reklamodawcom zależy reklamowanie się na święta, ponieważ jest największy popyt wtedy na dane produkty, na dane rzeczy. No, mógłbym tutaj gadać nieskończenie wiele na temat tego, dlaczego na święta po prostu się reklamuje to wszystko, ale najłatwiejszym sposobem jest po prostu większy zysk. Najlepszym wyjaśnieniem. O, tak to mogę ująć. Dlatego, moi mili, to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Jak zawsze zostawcie łapkę w górę, a ja tymczasem spadam i żegnam się z Wami. Odwiedzajcie Snapchaty, Instagramy, Facebooki, bo to bardzo fajne social media. I fajnie, jak tam będziecie. Do zobaczenia w kolejnym 6:30. Pa, pa!